Czy wiesz, że naturalna mieszanka kurkumy i miodu potrafi działać jak domowy lek przeciwzapalny? Ból często jest sygnałem stanu zapalnego w organizmie, może pojawić się w wyniku infekcji, stresu czy nieodpowiedniej diety. Oczywiście kluczowe jest znalezienie przyczyny, ale jeśli potrzebujesz szybkiego wsparcia, sięgnij po ten prosty, naturalny środek, który działa też na kaszel i przeziębienie. A oto przepis na kurkumowo-miodową pastę. Potrzebujesz 1/3 szklanki miodu, obojętnie jaki miód wybierzesz. Ja dziś wybrałam miód z kiwi, jest przepyszny. Do tego jedna łyżeczka kurkumy w proszku i szczypta czarnego pieprzu. Wszystkie składniki wymieszaj, aż powstanie gładka pasta, przełóż do słoiczka i przechowuj w chłodnym, ciemnym miejscu. Dlaczego to działa? Kurkuma jest silnie przeciwzapalna, antybakteryjna i wspiera odporność. Miód to naturalny antybiotyk, łagodzi i regeneruje, a pieprz zwiększa przyswajalność kurkuminy nawet o 1000%. A wiesz, w czym ta mikstura sprawdza się wyjątkowo dobrze? Na pewno zdarzyło Ci się zasnąć zdrowo, a obudzić się z bólem gardła tak silnym, że nie dało się przełknąć śliny. Wtedy właśnie ta złota mieszanka to ratunek. Wystarczy jedna łyżeczka, by ból wyraźnie się zmniejszył i gardło przestało piec. To prosty, naturalny sposób, by wzmocnić organizm i szybko poczuć ulgę zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Dawkowanie jest w opisie. To co, spróbujesz dziś tej złotej mikstury?